Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić białą kiełbasę oraz opowiem o walorach wieprzowiny w systemie QAFP. Mięso wieprzowe QAFP jest wyjątkowo soczyste i delikatne dzięki starannie kontrolowanej zawartości tłuszczu oraz odpowiedniemu odżywianiu zwierząt. Wysoka jakość tłuszczu śródmięśniowego wpływa na miękkość mięsa po obróbce termicznej. System QAFP dba o dobrostan zwierząt, co wpływa na brak stresu podczas hodowli i uboju, a to z kolei zapewnia neutralny, czysty smak mięsa. Procesy te minimalizują niepożądane aromaty i pozwalają uzyskać pełny, tradycyjny smak wieprzowiny. Dzięki ścisłym normom w systemie QAFP mięso zachowuje powtarzalną jakość smakową. Konsument zawsze otrzymuje produkt o stałym poziomie smaku i aromatu, niezależnie od partii czy sezonu produkcji. Struktura mięsa QAFP sprzyja lepszemu wchłanianiu przypraw i marynat, co podkreśla walory smakowe w potrawach. Mięso nie wymaga intensywnego doprawiania, ponieważ samo w sobie ma wyraźny, głęboki smak. Mięso wieprzowe QAFP podczas gotowania, pieczenia czy smażenia wydziela przyjemny, neutralny zapach, co wynika z kontrolowanego procesu karmienia zwierząt i ograniczenia stosowania sztucznych dodatków w hodowli. Wieprzowina QAFP doskonale wpisuje się w tradycyjne receptury, podkreślając autentyczność polskiej kuchni. Jej smak jest ceniony zarówno w klasycznych potrawach, jak i w nowoczesnych interpretacjach kulinarnych. Biała kiełbasa to tradycyjny wyrób mięsny, popularny zwłaszcza w kuchni polskiej. Często podaje się ją w czasach wielkanocnych, np. jako składnik żurku lub białego barszczu.